Legionovia K Z B Legionowo odniosła kolejne wysokie ligowe zwycięstwo. W sobotę dwunastego czerwca na własnym boisku legionowianie pokonali cztery do dwóch Unię Skierniewice. Na dwie kolejki przed końcem sezonu podopieczni trenera Pirosa cały czas zajmują trzecie miejsce w tabeli z sześciopunktową przewagą nad Polonią Warszawa. Mecz z zespołem ze Skierniewic miał podobną dramaturgię do kilku innych poprzednich spotkań. Legionovia szybko zdobyła dwie bramki, rywal zdołał niestety wyrównać, ale w końcówce legionowianie znów strzelali gole na wagę zwycięstwa. Grad bramek przy Parkowej zaczął padać w czternastej minucie. Na listę strzelców jako pierwszy wpisał się Michał Bajdur, który mocnym strzałem z okolic szesnastego metra pewnie pokonał bramkarza gości. W dwudziestej szóstej minucie było już dwa do zera. Po faulu w polu karnym na Andrzeju Trubesze sędzia podyktował rzut karny. Jedenastkę na bramkę zamienił kapitan Patryk Koziara. Gdy wydawało się, że Legionovia ten mecz będzie miała pod kontrolą, Unia strzeliła bramkę kontaktową. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego piłkę w bramce strzeżonej przez Pawła Błesznowskiego umieścił Adrian Dudziński. Po zmianie stron w poczynania Legionovii wkradło się trochę nerwowości. Goście potrafili to wykorzystać i w sześćdziesiątej dziewiątej minucie po kolejnym stałym fragmencie gry udało im się doprowadzić do wyrównania. Na listę strzelców ponownie wpisał się Adrian Dudziński. Utrata gola na szczęście podziałała na Legionowie motywująco. W siedemdziesiątej szóstej minucie podopieczni trenera Pirosa znów wyszli na prowadzenie, a swoją drugą bramkę w tym meczu zdobył Patryk Koziara. Wynik meczu na cztery do dwóch w dziewięćdziesiątej minucie ustalił Marcin Kluska. W najbliższą środę o siedemnastej legionowianie zagrają na wyjeździe z rezerwami Jagiellonii Białystok, a w niedzielę na zakończenie sezonu zmierzą się u siebie z wiceliderem Świtem Nowy Dwór Mazowiecki. Spotkanie zaplanowano na godzinę szesnastą.